Fagata chwali się okładką debiutanckiej płyty i tłumaczy się z oskarżeń o plagiat, to jest inspiracja. Fagata zaprezentowała fanom okładkę swojego debiutanckiego albumu, inspirowaną kultową płytą The Notorious K I M Lil Kim. Sesja zdjęciowa związana z projektem wywołała wiele emocji i komentarzy w sieci. Sama influencerka tłumaczy swoją wizję jako inspirację, odpierając zarzuty o plagiat. Fagata, czyli Agata Fąk, znana jest jako jedna z najbardziej kontrowersyjnych influencerek w Polsce. Pochodząca spod Konina dwudziestoczterolatka zdobyła popularność dzięki aktywności w social mediach, walkom w oktagonie oraz, od niedawna, swojej muzycznej karierze. Na Instagramie śledzi ją już niemal dwa miliony fanów. Fagata ogłasza premierę płyty. Na debiutanckim albumie znajdą się utwory, które już zdobyły rozgłos, takie jak Bandycka jazda czy Jechanka po bandzie. Premiera płyty, zatytułowanej Lil Fagata, zaplanowana jest na przyszły rok. Radosną nowinę o ukończeniu projektu artystka podzieliła się z fanami na swoim Instagramie. Po dłuższym czasie pracy w końcu moja pierwsza płyta jest gotowa. Nie wiem nawet, jak opisać wam uczucia, które mi towarzyszą. Jestem wdzięczna każdej osobie, która pomagała mi przy tworzeniu płyty, ale też wam za to, że mnie wspieracie i słuchacie mojej muzy. Myślę, że wydany przeze mnie materiał w końcu pozwoli mi przyjąć tak intensywnie odbierany mi status raperki, napisała Fagata. Roznegliżowana Fagata na okładce albumu. Do promocji albumu influencerka zaprezentowała okładkę, która przyciągnęła uwagę nie tylko jej fanów, ale także krytyków. Na zdjęciu Fagata pozuje w odważnej bieliźnie z motywem amerykańskiej flagi, dopełniając stylizację białą futrzaną czapką. Kontrowersyjny wizerunek wzbudził dyskusję w mediach społecznościowych, gdzie część internautów krytykuje jej wybory artystyczne, a inni podziwiają jej odwagę. Inspiracja czy plagiat? Oskarżenia o plagiat związane z podobieństwem do okładki Lil Kim nie umknęły uwadze opinii publicznej. Sama Fagata, odnosząc się do krytyki, zapewniła, że chodzi jedynie o inspirację. Uwielbiam Lil Kim i jej twórczość. Moja okładka to hołd dla jej stylu i odwagi w wyrażaniu siebie. Inspiracje są nieodłączną częścią sztuki, tłumaczyła influencerka. Mimo kontrowersji, Fagata nie zwalnia tempa i liczy na sukces swojego debiutu muzycznego, wierząc, że jej twórczość znajdzie szerokie grono odbiorców.